Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Jakiś pan powiedział, że jeśli takie rzeczy tutaj mówię i coś słyszałem o Piśmie Świętym, no to wypada nie modlić się do Matki Bożej. No, ja się z tym zgadzam. Ten pan jakoś nie do końca był uważny, o czym mówiłem. Faktycznie do Matki Bożej nie należy się modlić, ponieważ Matka Boża nie jest Bogiem. Taka jest prawda. Ona jest Matką Boga. Jest niepokalanie poczęta, jest pośredniczką wszystkich łask, jest królową nieba i ziemi, ale nie jest Bogiem. W wyniku czego my modlimy się poprzez Matkę Bożą do jej ukochanego Syna Pana Jezusa. Poprzez Matkę Bożą. No więc jeszcze raz, dla tych, co do szkoły nie chodzi <laughs> dokładnie, nie wiedzą, o co chodzi. Albo tych, co Jacka nie słuchali poprzednich odcinków. Nie modlimy się do Matki Bożej, tylko poprzez Matkę Bożą do Boga. Dlaczego poprzez Matkę Bożą, a nie prosto do Pana Boga? Matka Boża to tłumaczyła świętemu Ludwikowi de Montfort doskonały traktat na nabożeństwie Najświętszej Marii Panny. Warto niesłychanie przeczytać. I tam jest napisane, jak Matka Boża mówi tak. Ona jest najwspanialszą nauczycielką. Najwspanialszą nauczycielką miłości i pośredniczką wszystkich łask. Bóg może uczynić, co zechce. Tak jak Piotrowi dał klucze do nieba, Piotrowi, który też nie jest Bogiem, jest człowiekiem, a klucze do nieba dał Piotrowi, świętemu Piotrowi. I kolejnym następcą świętego Piotra jest święty Franciszek tam w Rzymie. Takie miasto, Watykan się nazywa, tam jest Rzym, w tym Rzymie jest Watykan i tam zasiada sobie papież i on ma klucze do Królestwa Niebieskiego. Jak ktoś chce wejść bez tych kluczy i bez świętego Piotra, no to niesłychanie trudno. Pewnie możliwe, ale niesłychanie trudno. Więc ja sugeruję nie sprawdzać na własnym życiu, czy można wejść do nieba bez Kościoła katolickiego. Może się nie udać, no, ryzyko bezsensowne. Kościół katolicki to niesłychanie wspaniały kościół, jedyny prawdziwy, który Pan Jezus stworzył, dając klucze do nieba świętemu Piotrowi. A Matka Boża jest pośredniczką wszystkich łask. Jest królową nieba i ziemi. No tak sobie Bóg wymyślił, zrobił i tak jest. Czy się to komuś podoba, czy nie. No więc oczywistym błędem jest modlenie się do Matki Bożej, ale modlenie się wprost do Pana Boga jest także błędem. Należy to robić poprzez Matkę Bożą. Dlaczego?
Ano dlatego, że nasze dobre uczynki, jak święty Izajasz, jak prorok Izajasz mówi, są jak szmlata splugawiona. Nasze modlitwy, pewnie podobna sytuacja, no, często jesteśmy rozproszeni, bylejacy w tej modlitwie i trudno osiągnąć doskonałość w modlitwie. No, jeśli ktoś ma wiarę jak ziarnko gorczycy i lata, albo chodzi po wodzie, no to już, to ja bym się zastanowił, to pewnie może próbować <laughs> zwrócić się prosto do Pana Boga. Ale zdecydowanie lepiej robić to poprzez Matkę Bożą. Porównywalne to jest do takiej sytuacji, kiedy jest król i matka króla i człowiek, który musi zapłacić daninę, przychodzi ze zgniłymi jabłkami, bo innych nie ma. No nie ma, biedny jest, nie ma, ma tylko robaczywe jabłka. No to jeśli przychodzi do króla, który ma absolutnie wszystko i z robaczywymi jabłkami, a musi zapłacić, bo dzierżawcą jest, i przychodzi z tymi robaczywymi, to ryzykuje tym, że król się może zdenerwować i kazać mu ściąć głowę. No bezczelność przynosić królowi robaczywe jabłka, tak? No dobra, ale ten gość, co ma zapłacić tą daninę, nie ma nic innego. Co ma zrobić? No więc słuszną rzeczą jest udać się najpierw do matki króla, którą król niesłychanie kocha, i powiedzieć, tłumaczyć to wszystko. Oczywiście może robić to prosto królowi, tak? Ale ryzykownie, lepiej pójść do matki króla, przedstawić, o co chodzi. I Matka Boża, znaczy matka króla, w tym momencie bierze złotą misę, układa te nasze robaczywe jabłka, tej naszej byle jakiej modlitwy, razem z doskonałymi jabłkami z ogrodu matki króla, więc nie widać tego draństwa, co myśmy tam narobili, <laughs> tych robaczywych. Przychodzi z nami do króla i mówi: słuchaj synu, tutaj jest taki Jasiu, co jest biedny, głupi, trochę nieprzytomny. Nie miał pieniędzy, żeby chemikaliami spryskać te jabłka i mu robaczywe wyszły mu to, ale no sam rozumiesz, no, <laughs> jak to jest. W przyszłym roku może coś będzie lepiej, to będzie, nie należy go tam <laughs> źle traktować. I wstawia się za takim sługą nieużytecznym. No to to jest inaczej przyjęte niż bezczelne wejście do króla i mówiąc: królu, w tym roku mam tylko robaczywe. Chcesz? <laughs> To król raczej powie, no goń się z tymi jabłkami twoimi. Tak z modlitwą jest. Kombinowanie modlitwy wprost do Pana Boga nie jest rzeczą dobrą. Zdecydowanie warto poprosić Matkę Bożą o wstawiennictwo. Więc kiedy my odmawiamy różaniec, to w momencie, kiedy my go odmawiamy, Matka Boża modli się w naszej intencji i przeistacza tą modlitwę różańcową, wspaniałą modlitwę, która dochodzi do Boga w sposób doskonały, bo ona ją zanosi. No, każdy ma wolną wolę. Komuś może taka sytuacja się podobać i uwierzyć Matce Bożej, to lepiej, albo kombinować wprost do Pana Boga, nie sugeruję.
No to tak. Na ten temat wielkości Matki Bożej. No, jeśli ona jest królową nieba i ziemi, niepokalanie poczętą, ukochaną matką króla. No nie, no nie ma o czym gadać. No, sytuacja jest oczywista. No. <laughs> Jak ktoś tego nie rozumie albo nie chce zrozumieć, to życie potrafi być brutalne. <laughs> Tak to jest. Ktoś nie chce się uczyć, to ma problem. <laughs> No, jak to każdy wie, tak? Jak człowiek się dobrze nie nauczy, no to jak się nie chciało nosić teczki, to potem trzeba nosić woreczki, tak? Taki Laskowik, fajny gościu kiedyś opowiada. No, tak jest i w religii. Jak człowiek się nie uczy, nie zauważył Kościoła katolickiego, nie zauważył tej nauki niesłychanej Kościoła katolickiego i nie chce jej zauważyć, no to ma problem, no to jest jego problem, no bo to <laughs> jak se pościelesz, tak się wyśpisz. O, no, to zdecydowanie lepiej dobrze se pościelić. Dobry Boże, bardzo dziękuję. Ukochana Matko, oświeć nas wszystkich i weź nas swoją przemożną opiekę. Wszystkich, tych niewierzących też, no. No i w którymś momencie może zrozumieją. Dziękuję wszystkim aniołom świętym, zastępom aniołów świętych. Boże, dopomóż nam nieustannie, błogosław i uczyń nas niewidzialnych naszych wrogów. Dziękuję za wszystko.